Cześć, tu Weronika z Koza na Lawendzie. Zapraszam Was do mojej audycji, gdzie opowiadam o swoim ekogospodarstwie, kozach, pszczołach, uprawach warzywnych. W niektórych moich odcinkach towarzyszą mi również goście, z którymi rozmawiam na przeróżne tematy. Zapraszam Was serdecznie do posłuchania. Cześć. Dzisiaj chciałabym pogadać z Wami o tym, kiedy oddziela się maluchy od matek, czyli kiedy będzie można pozyskiwać mleko, częściowo jeszcze na spółkę z maluchami. Są różne systemy takiego zachowania. Jedni uważają, że najlepiej oddzielić koźlęta zaraz po tym, jak spiją siarę i przestawiać je na karmienie smoczkami czy z wiaderek, które mają smoczki. Ja nazywam taki system systemem francuskim, bo najczęściej widziałam u hodowców francuskich coś takiego, że małe koźle rodzi się, jest podstawiane do strzyka, aby spiło siarę, następnie jest ważone, mierzone, odkażana pępowina i przenoszone pod cieplarkę, aby się ogrzało i wyschło do końca. Zdajana jest też siara od matek, jeżeli wszystko nie zostało wypite i wtedy mieszana jest już na początku życia malucha z mlekiem zastępczym. Są też takie szkoły, które mówią tylko i wyłącznie o mleku matki przez 2 tygodnie, ale koza jest dojona i to mleko jest podawane koźlęciu już nie za pomocą mamy, tylko smoczkiem albo innym rozwiązaniem. Uważam, że częściowo jest to dobry pomysł przy dużych hodowlach, w momencie kiedy nastawione są na bardzo dużą mleczność kóz, ponieważ koza najwięcej mleka daje przez pierwsze 4 tygodnie. Ta laktacja jest zawyżona, jeżeli tak to miałabym określić, nie jest ustabilizowana jeszcze na pewnym poziomie i wtedy jest najlepiej rozdoić kozę. Są systemy, które mówią o tym, że koźlęta warto jest oddzielić po tygodniu, po 2, po miesiącu, a niektórzy nawet po 3 miesiącach. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób prowadzimy naszą hodowlę, na czym nam zależy. Nie do końca jest tak, jak niektórzy twierdzą, że jeżeli oddzielimy młode od matki, oczywiście żywiąc je mlekiem matki bądź mlekiem zastępczym tylko z butelki czy z wiaderka, koźle takie będzie się źle rozwijało. To nie jest tak. Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na to, jak rozwija się przewód pokarmowy u takiego koźlęcia, więc fajnie jest zaznajomić się z tą anatomią i tym, jak żwacz i trawieniec pracują, w jaki sposób się rozwijają, dlaczego w takiej, a nie w innej kolejności należy postępować z małymi koźlakami. Czyli najlepiej przez pierwsze 2 tygodnie, aby koźlęta miały dostęp do mleka, czy to od matki, czy mleka zastępczego. One w międzyczasie będą gdzieś tam do pyszczków brały to, co jedzą ich mamusie, ponieważ podglądają, co się dzieje, czyli mogą skubać trawkę, mogą skubać siano, słomę, podjadać paszę, ale jeszcze nie będą się tym żywiły. Od drugiego tygodnia życia są bardziej nastawione na eksperymenty. Małe kuski zaczynają gdzieś tam już coś podjadać bardziej konkretnie, ale tak naprawdę w wieku około 4 tygodni taka kuska jest przy chowie ekologicznym, przynajmniej u mnie, oddzielana na noc od mamy, abym ja mogła zdobyć mleko na drugi dzień rano od mamy, a mała kuska może sobie później biegać na pastwisku z mamą i podpijać to, co zostanie wyprodukowane przez mamę. Małe kozy na początku powinny dostawać dostęp do musli albo do śruty, dlatego że jeszcze ich żołądeczki nie strawią całego owsa, więc rozdrobnione będą bardziej i łatwiej przyswajalne. I też na temat tego żywienia mówi się między pierwszym a trzecim miesiącem, nawet do czwartego miesiąca życia takiego koźlaka, aby wszystko w pełni się wykształciło w przewodzie pokarmowym. Nie należy zabraniać też kozom, żeby sobie same wybierały, ponieważ maluchy, które są wypuszczane razem z matkami na pastwisko, będą też skubały trawkę, będą same już racjonowały to, co będą chciały zjeść i tak koza będzie rosła i będzie się rozwijała. Także na początku nie bójmy się tego. Jeżeli coś pójdzie nie tak przy urodzeniu małego koźlaka i jesteśmy spanikowani, szczególnie jeżeli są to pierwsze wykoty, co dalej? Na spokojnie, najlepiej być przygotowanym w butelkę, zdoić matkę, podać z butelki. Będzie to obowiązek później dokarmiać koźlaka, ale może być też tak, że mama potrzebuje chwili, szczególnie jeżeli jest pierworódką, aby oswoić się ze swoim stanem i ona wróci do koźlaka, bo będzie czuła jego zapach. Większe szanse oczywiście przy spożywaniu prosto od mamy pokarmu ma koźlak, który jest przez nią wylizany i wychuchany. Czasem kozy na początku też potrafią się postawić, będą uciekały i jest trudno przystawić takiego malucha do tego, aby spił siarę. Nie bójmy się używać smoczków i butelek. To naprawdę nie jest nic złego, szczególnie że po prostu prowadzimy hodowlę tych kóz. To nie są zwierzęta, które żyją naturalnie. Nie zostawiamy ich też na pastwę losu, czy na to, co natura zdziałać ma sama. Na spokojnie, za każdym razem obserwujmy, jak to się dzieje. Koźlaki będą w pewnym momencie nas kojarzyły też z jedzeniem, jeżeli będziemy je my dokarmiali, a nie mamy. Będą częściej przychodziły. W każdej chwili, wydaje mi się, można oswoić, że tak to określę, kozę, bo jeżeli będziemy jej dawali smakołyki, będzie widziała, nie wiem, wiadro z pożywieniem, czy będą widziały butelkę, to będą śpiesznie do nas przybiegały, abyśmy mogli je zaspokoić. Na początku też uważajcie tylko z dawaniem jakichś smakołyków. Małe kuski nie powinny podjadać nic poza zielonym siankiem i musli. Jeżeli nie mamy, to nie musimy też łapać się za głowę, że coś nam nie działa. Karmy kozy mlekiem, one sobie same na pewno poradzą i dostosują swoje żołądki. Do usłyszenia. Trzymam kciuki za tych wszystkich, którzy pierwszy raz sobie dają dzielnie radę z małymi koźlakami.